Widzowie, taka gierka, mm, M M O R P G, Past, Past, a nie Paste, Past Fate, piętnaście minut gameplaya, tylko zwróćcie uwagę, że to jest sprzed dwóch lat. I myślę, że na następnych streamach sobie nadrobimy coś nowszego, ale na razie z-, zacznijmy od tego najstarszego filmiku. Tak z ciekawości, co to jest.
I have been waiting for you.
A ja dobrze k-, e, wspominam klejenie kombosów w, z C sześć czy C dziewięć? Jak to było? Wiecie, która gierka, też instancjonówka. Wiecie, która. Ale lubiłem arenę tam.
I have been waiting for you.
P V P. Wiecie, to jest taki... Y, to jest taki neutralny core. Od tego można zac-, zacząć, widzowie, M M O R P G robić. Sprzed, jak dwa lata temu tak było, to ciekawe, jak to teraz wygląda. E, ale to jest taki, to jest taki rodzaj grafiki, który nie przeszkadza. Em, tylko znowu już to zalatuje jakimś takim action combatem. Jak jest action combat, to znowuż małe studio nie wyrobi z, e, optymalizacją infrastruktury sieciowej. No i się zaczynają schody, no ale... No i pytanie, czy tutaj w tym gameplayu w ogóle mieli zaimplementowane cokolwiek sieciowego, żebyśmy spotkali innych graczy. W Ashes of Creation ja mam takie wrażenie, że postacie są jakieś małe, widzowie.
Anything you'd like to get?
Albo to jest kwestia tego, że kamerę możesz zajebiście daleko oddalić, przez co traci na imersji gra. O, interfejs, widzowie, paskudny, jak w tych wszystkich początkowych M M O R P G-ach. Czekajcie, przesunę się trochę. Ale nie ma tu na co patrzeć w sumie, to wiecie. Tak się troszkę na górę przesunę. Miał proces starzenia, że później tracisz postać, ale ja doszedłem do wniosku, Sebastius, że to nie jest do końca tak dobre jak na przykład na WoWie hardkorze, że zginiesz raz i tracisz postać w niespodziewanych warunkach. Bo jak wiesz, że już masz zajebiście starą postać, to sobie przerzucasz ekwipunek do banku, no chyba że masz jakiś system soulbandów, to to wtedy znowuż ekonomii już nie ma w grze i tak dalej. Ale tak to przed śmiercią taką definitywną postaci zostawiasz sobie wszystko w banku i jesteś już przygotowany na kolejny. Więc tracisz ten duży, dużą zaletę takiej hardkorowości i tego, że traci tego permadefa, że właśnie ekonomia nie, nie ma z tego żadnych benefitów. Cześć Miluniek, witam, witam. Cześć Slalom, witam, witam, widza z YouTube'a. Serdecznie witam.
To jest sprzed dwóch lat pokrak, co ty? Teraz już na pewno ten kowal e, nie dość, że wali w kowadło, to jeszcze żonę tam bajeruje od czasu do czasu, już wszystko jest. No na razie tak spokojnie pokazują, nie? Tylko to, co jest tutaj w, w zakresie miasta i, i delikatny crafting. Szału to nie, nie robi na razie. Ale tak jak mówię, to jest gameplay sprzed dwóch lat. Na którym streamie dojdziemy do aktualnych materiałów. Zacznijmy spokojnie. No jakby, wiesz, roleplay, jakby zrobili tutaj coś takiego... Mm, eh, jakby tu był rodzaj nie action combatu, tylko action targetu, to wtedy jeszcze okej, bardziej skupiasz się na takiej taktycznej rozgrywce. Natomiast taka taktyczna rozgrywka, to wiecie, no, to musi być trochę dynamiki. Musi być trochę dynamiki. Off global cooldownik, zwiększenie damage'a konkretnego skilla. No chyba że widzowie implementujemy system jak z Kingdom Come'a, że z różnych kierunków atakujemy.
New recruit, eh?
Do tego blok czy jakiś unik. I to jest ten rodzaj dynamizmu. Nienawidzę tap targetu. <laughs> No to masz ciężko z M M O R P G-ami. Większość tar- tap target, nie? No, tap target łatwiejszy do implementacji. Co macie w ogóle z Action Combatu, widzowie? Bo z tych popularniejszych gierek, no to wiadomo, że, że na przykład New World, Black Desert. A co jeszcze jest z Action Combatu? I nie mówimy tutaj o takich hybrydach pokroju Guild Warsa na przykład dwójki. Drzewko ścięte, elegancko. Buty założone, nic się nie zmienia. Postać wygląda cały czas tak samo. Jak dla mnie, widzowie, silnik, który wybierasz do M M O R P G, to wszystko, co teraz ten gościu pokazuje, to wszystko powinien mieć bazowo. Żeby w ogóle na to czasu nie tracić. W ogóle. O, tutaj też jest target, to nie jest action. To jest target.
Zaznaczasz sobie jazda. I autoataczki. Ciekawe, czy jakieś skille będą. Co to za tytuł? Past Fate. Pierwszy raz widzę. To jest gameplay sprzed dwóch lat, gwizdek. Mają nowsze filmiki, ale to sobie kiedyś w przyszłości na, na Twitchu obejrzymy. Na razie zacznijmy od tych starszych. <laughs> Będzie przynajmniej um, przeczucie, że jest zajebiście szybki progres, widzowie. Jak widz nie będzie zainteresowany, co to jest i tak popatrzy, że o, na jednym streamie ta gierka wyglądała tak, na kolejnym tak, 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 to aż się nahypuje, że taki progres jest zrobiony. A w praktyce będziemy z dwóch lat oglądali progres. No ciekawy jestem, czy to w ogóle oni będą chcieli wrzucić jakiś rodzaj skilli, czy to będzie na zasadzie kombosów działało? Ale przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że zobaczę kombat w tym gameplayu. A zobaczyłem. No tab target to nie jest, ale po prostu jest targetowany mobek i tyle. Ale może być i tab targetem, w sensie tabem ee, zaznaczany. Tyle, że po prostu każdy zwykły atak ma wektor ruchu do przodu, a nie tak jak zwykle bywa w tab targetach, że autoataki są wyprowadzane z miejsca. Taki wymuszony wektor był na przykład w The Queenfallu i był zajebiście irytujący, musiałeś cały czas celować konkretnie, tyle że tam jeszcze był non-target, więc nawet postać się nie kleiła za bardzo do mobka i to było problematyczne. A tutaj w, taki, w, w takim połączeniu przypuszczam, że, że to jest mniej irytujące. Ale mówię wam, że, że to, co pokazywali, ten crafting, to zakładanie tutaj sprzętu i tak dalej, to wszystko powinno być od razu bazowo w silniku. Przecież ile razy to samo można robić? Wszędzie to jest, widzowie. Zakładanie ekwipunku i crafting, wypełnianie się paska i pobieranie pewnych surowców. To jest wszędzie. To powinno być bazowo. Na to, na to deweloper to jeden dzień powinien chyba spędzić. Tak, tak, Sebastian, właśnie ani, ani pół gracza drugiego nie widzieliśmy, więc na razie na tym gameplayu nic nie ma e, z tych kwestii sieciowych. Ale ciąg dalszy, widzowie, będzie na następnym streamie.
Ale dobrze, że pracują, bo... Bo widzowie, jak on i tak sobie tutaj tak biegnie, nic nie robi. Oni mają filmiki, popatrzcie, tak w miarę regularnie.
New recruit, eh?
osiem dni temu, trzy miesiące temu, rok temu, rok temu. No tak co kilka miesięcy coś wrzucają, cały czas pracują. A pierwsze cztery lata temu i Kickstarter, Kickstarter jakiś był. Później sobie zobaczymy jeszcze na stronę ich oficjalną. To jest equip, equip, tu chyba już nic ciekawego nie zobaczymy. Znowu crafting, widzowie. Wypuszczanie, znaczy upuszczanie elementów. I znowu idziemy klepać te same mopki. No i znowu crafting. Tylko że już z lepszym sprzętem i teraz tutaj jest jakaś nowa lokacja, nowy questik. Dostał spodnie, założył spodnie i tyle. Dobra. Co oni tu mają napisane? <clears throat> Past Fate. Tu jest jakaś, jakieś tło fabularne, screeny. O, no to wiele tutaj nie mają. dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i na Steamie jest info. To może prędzej tutaj coś znajdziemy. Icy North Games. Czy oni coś wcześniej wydali? Tuonela. Tuonela z jedną recenzją, widzowie. Akcja, rekreacyjne R P G, roguelike akcji. Jeszcze Dread of Lothar w większości negatywne, dwadzieścia pięć recenzji. Więc doświadczenie jest jakie jest. Natomiast zadałbym sobie pytanie, czy nie lepiej takie doświadczenie niż żadne? Co sądzicie, widzowie? Ja uważam, że nawet jakby mieli, nie wiem, trzy gry, <laughs> znaczy może nie trzy gry, ale jedna bez recenzji, druga jakaś w większości negatywne, to chyba lepsze doświadczenie niż żadne. Eee, ale jeśli by mieli na przykład trzy gry i trzy gry miały przytłaczająco negatywne, to chyba pozwala to stwierdzić, że coś się nie uczą, coś im nie idzie, więc chyba powinni sobie dać spokój, nie? Wkrótce wczesny dostęp, nie ma żadnej informacji konkretnej. Patch zero pięć zero dwudziestego trzeciego stycznia. Before you buy, ale nie można tego kupić jeszcze. To jak? Gra jest we wczesnym dostępie i może mieć bugi. Eksploracja, duży świat. Można zatrudniać niewolni-, niewolników, najemników i zbierać, e, żołnierzy, żeby podbijać kolejne landy, widzowie. To tym bardziej, jeśli to ma być M M O R P G i dodatkowo jeszcze mają być obsłużone N P C w większej skali, to jeszcze sobie utrudniają robotę. No to jest takie założenie, powiem wam, ryzykowne, jak, jak tym bardziej, że to jest ich pierwsze M M O R P G, no bo wcześniej nie było to M M O R P G tej, tej ich gierki.
Kurde, no nie wiem, czemu tak robią, przyznam szczerze. No i co? Obrona też królestwa z najemnikami, żołnierzami, e, zabijanie potężnych przeciwników z dungeonów. E, w trakcie nocy pojawia się jakaś tam mroczna magia i tak dalej. I można, widzowie, też pływać statkiem. E, no, czysto teoretycznie źle to wygląda. W sensie patrząc na, na, na doświadczenie i to, jakie są założenia tej gry. Ale zobaczymy kolejne gameplaye. Może się okaże, że oni, że tam już na najnowszych gameplayach pięćdziesiąt osób y, działa bez żadnej desynchronizacji. I wtedy pozwoli to uwierzyć, ale to na następnym streamku sobie obejrzymy.